Dzień dobry, witam Was w ten świąteczny poranek. Chciałabym Wam dziś opowiedzieć o jednej z moich ulubionych bylin, która jest ozdobna przede wszystkim z liści, ale o tej porze roku urzeka też pięknym kwitnieniem. Chciałabym porozmawiać dzisiaj o brunerze, brunerze wielkolistnej. Zapraszam. Brunnera wielkolistna jest zdecydowanie jedną z najładniejszych bylin ozdobnych z liści. Pochodzi ona z rodziny ogórecznikowatych i naturalnie występuje w okolicach Kaukazu. Stąd możecie się spotkać także z nazwą niezapominajka kaukaska. Tworzy ona gęste kępy o szerokości około czterdzieści do sześćdziesięciu centymetrów i dorasta do podobnej wysokości. Kępy te tworzą listki najczęściej dwubarwne w kształcie serduszka, takie przy dotyku lekko włochate. Pędy kwiatowe zakończone niebieskimi, pięknymi kwiatkami, przypominających właśnie niezapominajkę. Brunnera jest praktycznie atrakcyjna przez cały sezon, bo od momentu rozpoczęcia wegetacji, kiedy puszcza te atrakcyjne listki, utrzymuje je praktycznie przez cały sezon. Ja niekiedy tylko przycinam jakieś takie nieładnie wyglądające liście w trakcie sezonu. Kwitnie teraz od kwietnia, nawet czasem do czerwca, ale zauważyłam tendencję, że już przytnę te kwiatostany, te pędy kwiatowe przytnę po przekwitnięciu, często zakwita także mi pod koniec sezonu. Brunnera lubi stanowiska osłonięte od bezpośredniego nasłonecznienia i optymalny jest dla niej półcień. Jeżeli mamy stanowisko, które posiada więcej tego słońca, to musimy zapewnić jej odpowiednią wilgotność. Jest to roślina naprawdę bezproblemowa, co bardzo zachęca do uprawy. Nigdy nie miałam z nią żadnych problemów, rośnie mi praktycznie wszędzie, nawet na tej mojej ciężkiej glebie.
Brunnera pojawiła się w naszym ogrodzie około pięć lat temu, kiedy to tworzyliśmy tutaj przedogródek. Na tej części postanowiłam stworzyć taką rabatę utrzymaną w odcieniu niebieskim i białym. Wtedy to właśnie poznałam brunnerę i się w niej zakochałam. Sukcesywnie wprowadzam ją w różnej części ogrodu, tym bardziej, że tutaj sieje mi się jak oszalała, mimo że po przekwitnięciu zaraz staram się przycinać te kwiatostany, to jednak widzicie, ile tu jest siewek i bez problemu można je przenosić w różne części ogrodu. Na rynku jest dostępnych bardzo dużo odmian brunnery, różniących się wielkością, kolorem liści bądź też kolorem kwiatów. Ja mam wszystkie brunnery, te mniejsze, czyli te dochodzące maksymalnie do sześćdziesięciu centymetrów i o kwiatkach niebieskich, bo też jest odmiana White Zebra i ona będzie miała te kwiatki białe. Jeżeli chodzi o kolor liści, u mnie w ogrodzie dominuje przede wszystkim kolor srebrny i mam tutaj trzy odmiany: Sea Heart, silver Heart i Jack Frost. I przyznam Wam szczerze, że nie jestem w stanie już w tej chwili odróżnić e, tych trzech odmian, ponieważ są one tak bardzo do siebie podobne i podejrzewam, że tylko jakieś małe niuanse kogoś, kto naprawdę jest wielkim ich miłośnikiem, być może będzie potrafił je odróżnić. Myślę, że jedne, kształt jednych jest taki bardziej strzelisty, drugi jest taki zdecydowanie jak serduszko. Kolejna prezentowana odmiana jest to odmiana, która ma mniej tych srebrnych takich e, odcieni na liściach. W zasadzie dominuje tutaj kolor zielony i tylko widzimy, że końcówki są tak jakby maźnięte jak białą farbą. I jest to bylina, którą dostałam w prezencie. Próbowałam odszukać jej nazwy, przeglądając różne gatunki brunnery i jedna jedyna mi pasowała, podpiszę Wam, ale nie mam stuprocentowej pewności, że to jest właśnie ona. Drugim miejscem w ogrodzie, gdzie wprowadziłam brunnery, jest tutaj ta rabata z kratkami. I tu z kolei również będziemy mieli trzy odmiany. Nieomawiana jeszcze variegata. Uwielbiam ją. To chyba jest moja ulubiona brunnera.
Widzimy, że to wybarwienie ich jest zdecydowanie na obrzeżach liści i jest ono właśnie takie białe, kremowe. Kwiatki niezmiennie u mnie niebieskie i tutaj połączona z właśnie tą brunnerą zielonolistną i gdzieniegdzie wysiała się ta z, ze srebrnymi dodatkami. Tutaj kompozycja powtórzona, czyli znowu mamy wariegatkę i tutaj którąś silver. A tu z kolei taka moja nowość, którą odkryłam w zeszłym sezonie i jest to brunnera o takich zło-, złotych liściach, bez jakiejś tutaj, bez plamek na liściach, czyli liście są jednolicie wybarwione, ale takie złoto-żółte, początkowo takie powiedzmy sobie żółto-zielone, później przechodzące w żółty. I jest to odmiana Diane's Gold. Czyli mamy naprawdę bardzo duży wybór tych brunner. Ta odmiana jest zdecydowanie, wydaje mi się, najniższa z tych, które posiadam. Z czym łączę brunnery? O tej porze roku brunnery to prawdziwe gwiazdy na rabacie. Błyszczą, przyciągają nasz wzrok. Łączę je między innymi z roślinami cebulowymi. Tutaj z takimi białymi ekri tulipanami strzępiastymi oraz z takimi jasnymi narcyzami. Tu również dosadziłam obok nich białe tulipany, ale jeszcze widać są w pąkach oraz z taką klasyczną niezapominajką i zostawione obok siebie wyglądają naprawdę fajnie i widać tutaj zarówno duże podobieństwo, szczególnie ze względu na kwiaty, ale i różnice choćby w pokroju samej rośliny.
Tu brunnerę posadziłam w towarzystwie floksa szydlastego. Z tyłu łubin i znowu białe tulipany. Idąc dalej, zestawiona z ułudką wiosenną, która ma również bardzo podobne do niej kwiatki, ale znowu zupełnie inny pokrój rośliny, płoży się i zadarnia. Tu brunnera połączona z tulipanami w odcieniu żółtym. Sadzę ją sobie na brzegu rabaty, tworząc taką, powiedzmy sobie, obwódkę. Idąc dalej, mam świeżo posadzone takie młodziutkie sadzonki wariegaty. Ładnie wygląda z, z tym floksem w takim intensywniejszym kolorze i szafirkami. Ale będąc w tej części rabaty, jeszcze pochwalę się Wam moim ulubionym żółtym kwiatkiem, a wiecie, że nie lubię żółtego. I jest to psi ząb. Upatrzyłam go sobie kiedyś na Gardener's World. Zapragnęłam go mieć i miałam straszny problem, żeby kupić sadzonki. Udało mi się w końcu w jednej szkółce go odnaleźć w kolorze żółtym, ale myślę, że to wygląda naprawdę pięknie. Z roku na rok rozrasta się, bo jest to roślina cebulowa, stąd też jej nazwa, bo ma taką charakterystyczny kształt cebulki w kształcie, w kształcie psiego zęba. Tu na przedogródku brunnera jest posadzona razem z kielichowcem w odmianie Wenus, kwitnącym w późniejszym czasie na biało, ale także w towarzystwie zawilca. Jest to zawilec gajowy w odmianie Royal Blue, ponieważ jest naprawdę bardzo wcześnie jeszcze i tutaj nie doszło jeszcze słońce, a główki są opadnięte, pochylone i zamknięte. Wstawię tu równolegle kadr z filmu, gdzie nagrywam w późniejszej porze dnia, kiedy one są pięknie otwarte i naprawdę bardzo ładnie komponują się z brunnerą. Idąc dalej, posadzone znowu niezapominajki. Tu z przodu szpaler azalii, która będzie kwitła na biało. Miniaturowy rododendron i tu znowu niezapominajki połączone z narcyzami.
Tu mamy nowo posadzoną kalinę wonną, która nawiązuje całością do kolorystyki tej rabaty. Tu brunnerę połączyłam z tulipanami w odcieniu pomarańczowym. Rosną one tu na brzegu oczka, więc mają nieco więcej wilgotności, stąd też mogą tu rosnąć w większym nasłonecznieniu i wyrosną tu naprawdę dobrze. Posadzone są tu także w towarzystwie przywrotnika ostroklapowego, rozplenic i trawy Hakonechloe. Całość kompozycji zamyka klon palmowy. I tu zestawienie wszystkich odmian, jakie goszczę w naszym ogrodzie. Widać, że różnią się one kolorystyką, kształtem. Mamy tu więc te trzy srebrne Silver Heart, Sea Heart i Jack Frost. Tutaj mamy Diane's Gold, Variegatę i prawdopodobnie Lang Trees. A więc mamy naprawdę duży wybór. Podsumowując dzisiejsze spotkanie, zachęcam do wprowadzenia brunnery do Waszych ogrodów. Jest to bylina, która na pewno zachwyci Was przez cały sezon. Od początku teraz, kiedy jest tak ozdobna z kwiatów, ale później jej liście także dodają atrakcyjności naszym rabatom. Wymagania ma naprawdę niewielkie. Zapewnimy jej tylko miejsce osłonięte od ostrego słońca. Łączmy z tym, co się nam podoba. Dziękuję za dzisiaj. Cieszmy się swoimi ogrodami. Pa!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The Night's young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon, we lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.